Siemaneczko, jestem Monares. Dzisiaj ostatnie plansze basenowe, a potem będą e, plansze chyba, nie wiem, fog to jest chyba po polsku mgła, czy coś w tym deseń? Nie wiem, już nie pamiętam, ale coś chyba z mgłą też tam było na tej planszy, więc no zobaczymy, jak już dojdziemy do tej planszy. I widzę też tutaj jeżdżącego. Musimy tak. Co tu jeszcze? Gdzie to jest w ogóle mina ziemniaczana? Pogubiłem. Gdzie tu ona jest? Dobra, weźmiemy tego, squash, ale gdzie jest ziemniaczana mina? Halo? Nie tu. Tu, kurwa, ja jestem kurwa ślepy. Ślepy Monares, kurwa, nie widzi ziemniaczanej miny. Ech, gratulation. Monares, gratulation. Dobra. Ale już mniejsza o to, tylko ruszajmy z tym wszystkim i mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. A, trzy fale, no to troszeczkę będzie. Trochę będzie tego. Uuu, teraz nie było słychać. Uuu. Kiepsko. Ejej, jeśli jeszcze cię do tego momentu utrzymałem, kochany widzu, to napisz, że do tego momentu cię utrzymałem jako oglądanie. Tylko że mojego wideo, nad którym no musiałem trochę, no nie oszukujmy się, no zmontowanie, robiłem montowanie proste, niczym budowa C P L prosta jak w mordy strzelił. Takie montowanie robię dosyć proste, więc no. Ale, ale niedługo będą jeszcze inne ważne informacje, co mam nadzieję, że zobaczysz, kochany widzu. I też napisz w komentarzu, do którego momentu żeś obejrzał ten film. Czy tam do minuty pierwszej, tylko jak ja to widzę po statystykach, ja widzę. Ja widzę, że ty tam oglądasz. Tak, ty, tam, tam, tak, ty. Właśnie ty, dokładnie tak, jak widzę jakie statystyki, właśnie wiem, do którego momentu oglądasz, więc zmień to, kochany widzu, i obejrzyj do końca. Bo wtedy będziesz szanował moją pracę i to, co, że montuję co e, wtorek i piątek.
Że czasami kuwa nawet na styk muszę montować. No, więc no, docenisz to. Zwłaszcza subskrypcją docenisz, ale to już mniejsza. Bo później będzie dodatkowe informacje dotyczące tych bardzo ważnego losu, co z tym kanałem. Bo aż tak nie idzie do przodu, chociaż przybyło was trochę, co za to dziękuję jeszcze raz. Ale no, będę musiał tak esiak trochę zmienić ten... Yy, no zmienić to będę musiał. Nie chodzi o kanał, to coś innego. To zobaczycie w informacjach, które przybędą. Takie już ostateczne. Więc no, oczekujcie, wyczekujcie i będzie git. Ojej, co my teraz zrobimy? No nic, postawimy nim tak. I nie przeleciał. Hehe. Dobrze, teraz takie orzechy będziemy stawiać. Znaczy są droższe od tych mniejszych, ale nie przeskoczą ich, więc wtedy spowolniaczy nie będziemy musieli. Jest w P będziemy musieli dawać, ale to już... A, a zdążyli. Uff. Myślałem, że nie zdążą. Ale zdążyły. Cztery. Ojeju. Przepraszam, jeśli ktoś ziewnął teraz, to... To wybacz, kolego przesympatyczny. Nie że tak ja się sobie ziewnąłem też. Ale czasami właśnie jak ktoś ziewnie, to zarażę tą ktoś ziewaniem tą drugą osobę. Nie wiem, czy też tak macie. Kurwa, drugi delfiniarz. Nie. No i tak to zrobimy. Trzeba właśnie te na te poustawiać też na wodzie prędzej. Bo jak widzieliście, no nie przeskoczy. O, tutaj będzie przykład. No i tyle to. To już to popłynie. Teraz jeszcze to ustawimy. Kurwa, sporo tych delfiniaków. To, że jeszcze delfiny pomagają zombie, to już jest ewenement. No prędzej takie zombie delfiny. Że to jest, to tutaj Dave cały i rośliny go właśnie bronią. Ja je wstawiam oczywiście. Tutaj te kolce już poustawiane są. No ładnie to już jest. W sumie jeszcze jeden taki rządek do tych orzechów będą, nie?
Jest git, jest git. Hopla, i płyniesz. Kolejna, długo to... Jak chcesz niż. Ci głowa wpadła już właśnie z wrażenia. Dobra, to jeszcze dwie na dole. Możemy zostawić te orzechy. Trzy te tortury. Kurwa, no dużo tego teraz. Z tymi filami. Więc jeżeli chcesz też, jeśli znasz się na montowaniu, no to możesz mnie trochę poduczyć. To będzie fajnie. Bo to trochę bardziej już lepsze montowanie robię niż takie prostsze. Chociaż ja też się podejrzewam. No kurwa, dopiero tam bo zreperowałem to. A wjeżdżam i niszczę, a później reperuję i znowu wjeżdżam. Ech, niewychowany zombie. I klub nie przeskoczysz. Chociaż jest trochę uszkodzone, ale no, trwałe, wytrwałe. No. No i jeszcze jeden torch i gotowe. Całe pole mamy e, ognistymi groszkami. To już była druga fala. No, już trzecia niedługo będzie. Później jeszcze ostatnia plansza basenowa zostanie. Oczywiście przypuszczam, to będzie bronienie się i nam będzie to dawać na tacy. Zresztą na tacy, na... Kurczę. To mi to słowo z głowy. Na taśmie, o. Na taśmie będzie dawane różne rośliny. Tak przypuszczam. Nie wiem, jak to wyjdzie. Ale przypuszczam, że tak, no bo będzie to samo. Ojeju. Się masz ziewać, no ziewanko czasami bierze. Tak teraz mi bierze ziewanko. No jest git, jest git. Już całą planszę mamy obsadzoną. Nie liczę jeszcze te wody, no bo tam już tak aż nie dam. Ale można sobie właśnie te kolczatki. Kolczatki. Czy woodspiki, czy jak to tam się nazywało, dokładać jak będą mieli, czy tam podjeżdżać na to. No i finałowa fala, tu sobie naprawimy jeszcze. Bo why not? Oczywiście ta zbroja, super. Ale dziwi mnie to, że jeden pojazd tylko wyjechał. Myślałem, że z każdy, znaczy z To się idzie. Kurczę, środek. Ojeju. Jestem się ziewał po trochę. Aż słyszeliście, no tak. Ten środek jest mocno rushowany. Rush B po prostu. Coś tam idzie. Yy, na, na ten też. Mamy list. Czy to będzie ten sam list? Jeśli tak, no to już wiem, co się można spodziewać przecież. Jep, to będzie to samo. Czyli po prostu obrona. I jakaś roślinka dziwna. Uuu. Mhm. Obrona po prostu. Na taśmę będzie podawana każda roślina. Z tej oczywiście planszy, nie?
Are coming.
U, jeśli już mamy ostatnie plansze, to znaczy ostatnią planszę danej kategorii, na przykład tą basenową, no to tylko z basenowej będzie nam dawało. Takie małe do poinformowania, więc tutaj nie będziemy mieli tych shooterów zwyczajnych, tylko triptery. Ale to nawet dobrze. To będzie trochę dodatkowo lepsza obrona. Albo lepsza obrona. I przynajmniej nie będę musiał się martwić o to, że się będą tak zbliżać blisko. No. Tripterów jak nastawia, to już jest no naprawdę duży damage, tak? Gorszej lilii wodnych też by się potrzebowało. Ale tutaj wood spike czy tam kolczatki. Mi się wydaje, że wood spike się nazywało, ale nie jestem pewien. Tutaj squasha damy, czyli ogórka. I lecimy, jak to idzie. Jak na razie dobrze idzie. Wszędzie jest poobstawiane. No to już damy to i mamy kulę wybronianą. Teraz dół i środek. No środek będzie najcięższy, bo trzeba tylko dawać. Też nie wiem, kiedy te delfiniaki, te delfino zombie będą w delfinach wypłynąć sobie. Na razie wiadro na głowę idzie. No tutaj dajemy tego. Już też zapomniałem, jak się nazywa. No dobrze, to zaodświeżać ich nazwę. Też fajnie zszedł. Już miałem tego uszykowanego, ale wolę na te z delfinami. No i dół też wybroniony. Świetnie, teraz tylko środek. Już potrzebuję lilii wodnych.
Że mi się głos załamuje. Dobra, pierwsza fala. Są też trzy telefony. Okej, ojej, aż idzie. Dwóch, dobrze. Jeszcze dwóch wciągnąłem, wiesz? No, dwóch wciągnąłem. No, to daleko, spoko. Dobra, już nie pojechał daleko. Dobra. No, szybko idzie. Zwyczajne zombie to nawet nie wychodzą na trawę, nawet nie wchodzą do... Znowu... <clears throat> Kolczatki mi się będą kończyć w takim tempie. Szalnurek, szampanurek. No, ci z delfinami mogą nam troszeczkę przybrać życia. To przynajmniej myślę, że bardziej się boją szampanurków. O, jest. Dajmy to tak, tak. Żeby ci mieli chociaż tą siłę do treningu. Dobra, cyk. Gniecik zrobimy tutaj. Okej. Jeszcze ja tutaj dałem. Dobrze. Kurczę. Dobra, to już możemy zostawić tych lagotów, to tak. Ok, i mamy tylko jeszcze torczmidy na środek dać i jeszcze będzie zajebist. Będzie zajebioza. Ale na razie nie ma ich. Jezu, ile tych szambonurków. Nie no, padają nawet ci z pachołkami na głowie padają szybko. Się tylko z wiatrem trochę po cholesterem, ale już takiego nie. Lub nie nawet. To jest chyba najlepsze na ich metoda, tylko że poświęcam na te kolczatki czy tam, no to wiadomo o co chodzi. To właśnie tak, że musimy poświęcić na to. No co zrobić? Nie no, jak się właduje palonych proszków tam później z wiatrem na głowie, to szybko dosyć pada. No i już padnie kolejny. Dobra. Cyk. Cyk. Uno. No dobrze. O Jezu. Jeszcze squash pewnie skoczył do niego. On już padł. Dobra.
Dobra, to zdejmę już pozostałości. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra, której strzał może tutaj stworzę strzał. Genialnie po prostu. No. I co tuż za roślinka jakaś dziwaczna. Sea Shroom. Hmm. Tak, to będą chyba z mgłą. Jest lampa. Później będzie ostatnia jeszcze plansza. Czyli dach. A ja dziękuję za oglądanie i cóż, do następnego.